Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie na moim kanale BeArt Rękodzieło. Dzisiaj zapraszam Was do wydziergania razem ze mną takich y, słodkich mini koszyczków wielkanocnych, które mogą być ozdobą stołu wielkanocnego, ewentualnie e, mogą być koszyczkiem, mm, w którym mm, dziecko będzie niosło jakieś swoje słodkie smakołyki do kościoła na święconkę. Także może to być fajny, uroczy, słodki dodatek. Jeżeli chodzi jako ozdoba, to przy okazji yy, znalazłam, znaczy znalazłam, mam to od wielu lat i wiem o tym, że to mam. To jest ozdoba, taki kurczaczek wykonany przez moje dzieci, kiedy były w klasie yy, pierwszej. Nie pamiętam, które z moich dzieci, czy córka, czy syn, ale jest to kilkanaście lat temu. A że jestem osobą bardzo sentymentalną i przechowuję wszystko, co oni robili, łącznie z laurkami, sprawdzianami i <laughs> zeszytami, to sobie zostawiłam na pamiątkę. I tak przy okazji powiem, że to jest bardzo fajna, prosta sprawa do zrobienia, czyli jajeczko plastikowe, pędzelkiem, pędzelkiem jest klej Magik rozprowadzony po jajeczku, sznureczek owinięty wokół całego jajeczka, przyklejone oczka ruchome z takiego papieru, taki falowany, karbowany, wycięte skrzydełka, dziobek, grzebyk. Tutaj jest wstążeczka, dlatego że to wisiało kiedyś na gałązce, ale uznałam, że będzie fajnie się tutaj prezentować. A tutaj mam taką zwykłą pisankę plastikową kupną, jakiś tam bukszpan. Słuchajcie, tak naprawdę jak ten koszyczek będzie wyglądał, jest uzależniony od Waszej wyobraźni, jak go sobie ozdobicie, co z nim zrobicie. Ten jest wykonany ze sznurka pięć milimetrów i wystarczyły trzy rzędy na wysokość, żeby mieć tą samą wysokość co sznureczek trzy milimetrowy, a tu są cztery rzędy. Ja będę dzisiaj wykonywała na sznurku trzy milimetry, przepraszam, pięciomilimetrowym. Do tego jest mi potrzebne szydełko osiem milimetrów. Tylko, kochani, zwracajcie uwagę na etykietę sznurka, jaki numer szydełka zaleca producent, bo może się to różnić. Ósemka i później mam piątkę. Będzie to potrzebne tutaj do naszego uchwytu, żeby był bardziej sztywny. Oczywiście nożyczki, igła plastikowa lub metalowa z tępą końcówką, żeby schować nasze nitki, więc myślę, że możemy już zaczynać. A tak jeszcze przy okazji mam tu takiego zajączka, wydziergałam i tutaj jest też pozostałość po moich dzieciach, jest to jajko z Też obtoczone, nie obtoczone, <laughs> przepraszam za przejęzyczenie. Najpierw jest posmarowane klejem magikiem, a później obtoczone, oprószone w kaszy. Także w domu można mieć za darmo fajne pomysły. Zaczynamy. Cały koszyczek wykonany jest z półsłupków i oczek ścisłych. Także myślę, że jeżeli ktoś nie umie jeszcze, to zapraszam do playlisty, gdzie ja to wszystko pokazuję. Ewentualnie postaram się to tak w miarę prosto pokazywać, iż wolno, żeby to było dla każdego zauważalne. Zaczynamy magiczne kółko. W ten sposób. I robię oczko łańcuszka. Na tym naszym magicznym kółku muszę wykonać sześć, osiem, osiem e, półsłupków. Jak to robimy? Szydełeczko do środka kółka, pobieram nić, mam dwie na szydełku, pobieram, przeciągam przez te dwie i już mam pierwszy półsłupek. I w ten sposób robimy osiem półsłupków, przytrzymując sobie cały czas to kółeczko, żeby nam się nie tutaj nie rozjechało. Trzy półsłupki, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Każdy półsłupek możemy policzyć sobie tym warkoczykiem tutaj, czyli oczkiem łańcuszka. Ewentualnie zobaczcie, każdy półsłupek składa się z takich dwóch e, nóżek. Z tyłu jak obrócimy, mamy też dwie nóżki plus taki garbik. Z powrotem wkładam szydełko. Teraz tutaj ta nić, co nam została, zaciągamy ją najmocniej jak potrafimy. Jeżeli szydełko przeszkadza, wyciągnijcie, tylko pętelkę sobie dłuższą zostawcie i zaciągamy. Dobra. No, udało się, że akurat jest za pierwszym razem, ale w razie gdyby coś tam nie zagrało, to nie martwcie się, że ta przestrzeń jest zbyt duża. Od tego mamy igłę, żeby to później schować. I teraz będziemy zamykać oczkiem ścisłym. Każdy rząd będziemy w ten sposób wykonywać i działamy dalej. Wkładam szydełeczko. Tutaj mam dwie takie nitki.
Tu i pod te dwie nitki muszę się wbić. To jest ten warkoczyk, czyli zwane oczko łańcuszka, inaczej nasz półsłupek. Pobieram nić, przeciągam i jeszcze raz przeciągam bez pobierania. I to jest nasze oczko ścisłe. Teraz robię oczko łańcuszka. I w każdym tym naszym półsłupku teraz będę wykonywała po dwa półsłupki, czyli podwajam do szesnastu półsłupków. Nigdy to oczko łańcuszka nie liczy się jako nasze y, półsłupek. Ono jest po to, żeby nam rozpocząć kolejny rząd, ale pierwszy półsłupek rozpoczynamy w tym samym miejscu, co robiliśmy oczko łańcuszka. Zobaczcie, tu się wbijamy, tu pod te dwie nitki, a to jest ta sama przestrzeń, widzicie, co było to nasze oczko łańcuszka. I pod każdą tutaj robimy dwa półsłupki. Wbijamy się pod dwie nitki, pobieramy i mamy jeden półsłupek, bo tu było oczko łańcuszka, więc wbijamy się jeszcze raz, pobieramy i drugi półsłupek, półsłupek. I teraz kolejne dwa pod tym jednym warkoczykiem. Mamy już cztery. Kolejny półsłupek. Mamy sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście i ostatnie dwa, szesnaście. Teraz będziemy zamykać. Zamykamy. Tu jest takie jedno oczko leżące, na to nie zwracamy uwagi. Zamykamy, wbijając się pod, te, pod ten warkoczyk, czyli tutaj ten pierwszy leżący na kole. Wbijamy się, tu sobie jeszcze przyciągnijmy, pobieramy, mamy dwie na szydełku i przeciągamy. I mamy nasze oczko ścisłe, które nam zamknęło. Teraz pociągnijmy sobie pętelkę. Możemy sobie tu jeszcze dociągnąć. O.
Wziąć mniejsze szydełko i schować tą nitkę, bo jak ją tu utniemy, to niestety, ale nam się cała nasza praca zmarnuje. Jak chowamy? Tak, żeby nie przebiło nam na drugą stronę robótki. Jeżeli szydełkiem się źle robi, można to igłą przeciągnąć. Obcinamy. I wracamy do naszej pracy. Skończyliśmy na tym, że zamknęliśmy nasz drugi rząd. I teraz odznaczymy sobie takim ściegiem, nie wiem, czy to tak prawidłowo nazwa, taki, taki, no nie wiem, <laughs> będziemy się wbijać tutaj wewnątrz każdego oczka, żeby powstał nam taki fajny, pojedynczy wzór tutaj z każdego półsłupka. On będzie nam odznaczał koniec dna od ściany koszyka. Robimy oczko łańcuszka i wbijamy się w każde oczko nie pod dwie nitki jak wcześniej, tylko w środek. Więc zaczynamy. A, jeszcze jedno. I kochani, nie tylko, że się wbijemy tutaj, tylko zobaczcie, nasz słupek ma jeszcze ten garbik, o którym Wam mówiłam i tu trzeba się wbić. Musi też być pod dwoma nitkami, tylko wtedy po dwie nitki wchodziliśmy, robiliśmy tu. A teraz, że się wbijamy w środek tego warkoczyka, to drugą nitką, którą zabieramy, pod którą wchodzimy, jest ten garbik. Pobieramy nić, przeciągamy, mamy dwie i robimy dalej normalnie półsłupek. To jest ta różnica, że się wbijamy po prostu w środek oczka, pod garbik, pobieramy nić i robimy szesnaście półsłupków, bo w tym rzędzie nic nie powiększamy. Widzicie, jaki nam tutaj fajny wzorek wychodzi? Możecie sobie liczyć. Pomagajcie palcami, bo może być trudno się w ten garbik wbić. O, tak jak mi tutaj w tym momencie.
U mnie jest czternasty, teraz robię piętnasty półsłupek i szesnasty. Troszeczkę się wywija, ale to nic złego, zaraz Wam wszystko wytłumaczę. Wbijamy się tutaj w to oczko leżące pod dwie nitki. Teraz już tak jak wcześniej robiliśmy, pobieramy oczko ścisłe. I teraz wywijamy na tą stronę. I cóż dalej? Teraz tylko od Was zależy, ile rzędów w górę chcecie zrobić. Czy to będą trzy, cztery, pięć, to jest uzależnione od Waszych, e, nie wiem, pisanek, ozdób, które chcecie włożyć. Od Was, tak naprawdę tylko od Was. Więc zamknęliśmy. Robimy oczko łańcuszka i cały czas robimy szesnaście półsłupków. Pamiętamy, wbijamy się pierwszy tam, gdzie, skąd wychodziło nam oczko łańcuszka, z tym, że oczko łańcuszka nie jest naszym półsłupkiem. Pierwszy, drugi, pod dwie nitki, już nie pod ten garbik, tylko tutaj pod te dwie nitki. I tak, kochani, sobie działamy, zamykając za każdym razem oczkiem ścisłym tutaj, tu pod spód, plus oczko, oczko łańcuszka. I ja Wam teraz pokażę, bo nie będę wszystkiego z Wami nagrywała. Ja sobie wykonałam trzy rzędy. Zamknęłam, zamknęłam sobie, robię teraz, powinnam zrobić oczko łańcuszka, jeżeli bym wykonywała dalej, ale już teraz chcę nasz, nasz uchwyt, naszą rączkę zrobić i wykonuję sobie jakieś dwanaście oczek łańcuszka, ale zmienię sobie szydełko na mniejsze, będzie troszeczkę ciaśniejsze. Już jedno oczko zrobiłam.
Dwa, trzy, cztery, pięć, to jest szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte, jedenaste i dwunaste. To jakby długość tego waszego uchwytu jest uzależniona też od Was, tak? Przymierzajcie sobie i będziecie widzieli, czy tak ma być, czy już dla Was wystarczy, czy po prostu zrobić tam jeszcze z dwa, trzy łańcuszki więcej. No dla mnie myślę, że wystarczy. I teraz co robimy? Odliczamy sobie, skoro było szesnaście y, tych warkoczyków, gdzie będzie połowa, czyli ósemka. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tu. Układacie sobie, żeby ten łańcuszek, tak jak tu idzie górą, tak samo tutaj był. Tu macie to oczko, które jest waszą połową koszyczka. Wbijacie się po dwie nitki, łapiecie tą pętelkę z tego uchwytu, troszeczkę przyciągnijcie i przeciągacie. I jesteśmy na drugiej stronie. Teraz robimy oczko łańcuszka i wbijamy się w każde nasze oczko tutaj w środek i robimy oczko ścisłe. Mam nadzieję, że to gdzieś będzie dobrze widać. Tu już mamy nasze pierwsze oczko ścisłe. Pobieramy nić, przeciągamy ją przez środek i następnie tu. To jest to samo oczko, którym kończymy każdy nasz rząd. I w kolejne w środek pobieramy i przeciągamy. Pobieramy, przeciągamy, pobieramy, przeciągamy, pobieramy, przeciągamy. Zobaczcie, jakie nam się fajne, sztywne robi.
Jestem tutaj, zbliżam się do końca. Oczko ścisłe. I co dalej? W sumie mogłabym już tutaj zakończyć, tak? Czyli ucięłabym nić, przeciągnęłabym ją tutaj, zamknęła takim oczkiem i na tym mogłoby się zakończyć, schowałabym, ale ja chcę Wam pokazać, jak mogę wykończyć jeszcze naokoło oczkami ścisłymi. Więc co robimy? Nie wiem, czemu mam wrażenie, że coś mi tutaj lampa szwankuje. Mam nadzieję, że to będzie dobrze widoczne. Jeśli nie, no to będę od nowa nagrywała. I teraz wbijamy się tu pod pierwszy nasze, nasz warkoczyk. Tu i wykonujemy oczko ścisłe, które już znamy. I działamy do połowy naszego koszyczka pod dwie nitki, kochani, tutaj. Oczka ścisłe robią taki nam wykończenie takie sztywniejsze brzegu i pozwalają też, jak sama nazwa wskazuje, troszeczkę nam to ścisnąć i tak jakby u góry się robi delikatnie ten koszyk ciaśniejszy. Możemy to robić, nie musimy, po prostu sobie o tym wspominam. Zbliżam się teraz tu do naszego uchwytu i co dalej? Tu jestem, tu gdzie wychodzi nam to oczko, wbijam się, też pobieram i robię oczko ścisłe. I teraz pod uchwytem sobie tą nitkę przeciągnę. Tu jestem w tym miejscu dokładnie i wbijam się tu. Czyli pierwsze oczko w kolejne tak naprawdę. Tu mi wychodzi nić, pobieram i robię oczko ścisłe. Zbliżam się do końca.
Okay. I teraz jak to będziemy kończyć? Tu jeszcze się wbijemy. Wyciągamy sobie. U mnie akurat to jest koniec kłębka, ale Wy musicie w tym momencie sobie gdzieś tyle obciąć, tak? I zrobimy sobie takie fajne, ślepe oczko. Tu. Na czym ono polega? Że wbijamy się tutaj tą naszą uciętą nić, pobieramy w środek tego oczka, przeciągamy i teraz odwracamy z powrotem. Ta nić wtedy była tutaj, w to samo oczko się wbijamy w środek, tak? Tu od góry łapiemy i przeciągamy. Zobaczcie, jak nam się fajnie zamknęło. I teraz możemy tutaj jeszcze szydełkiem złapać i pod tymi dwoma przeciągnąć. Ewentualnie już wtedy brać nitkę, igłę i chować. Proszę, ucinamy i chowamy sobie tu. Wywijacie sobie, nic się koszyczkowi nie stanie. Tu sobie albo igłą w poprzek chowacie, albo szydełkiem. No i kochani, w ten sposób dobrnęliśmy do końca. Można iść pod żelazko, podparować. W jaki sposób to zrobić, żeby miał jakiś taki fajny kształt, jak wy chcecie. To jeżeli macie parownicę, to parownicą, jeżeli nie, no to po prostu nie dotykacie, tylko parujecie mocno. Najlepiej jakby ktoś dorosły, jeżeli jesteś <laughs> dzieckiem, to może sam żelazkiem nie, nie próbuj, poproś osobę dorosłą i wtedy troszeczkę ten sznurek zmięknie i podda się Wam, jeżeli Wam odpowiada w tym momencie. Pozwólcie, że ja tego nie utnę na wizji, bo być może jeszcze do czegoś to wykorzystam. No i teraz co? No, ozdabiacie sobie czym chcecie. Możecie wrzucić, o to jeszcze też kiedyś pokażę, możecie wrzucić jakieś pióreczka sobie, gdzieś bukszpan.
Jakaś inna ozdoba zielona wokół tego wszystkiego. Ja mam akurat ze styropianu, ale mogą być to smakołyki. Tu jakoś, widzicie, tak na szybko. O, jakoś tam sobie, ja to tylko tak na szybko ozdobić. No i czyż nie jest piękne? Chwileczkę nam to zajęło. Myślę, że gdybym nie mówiła, <coughs> przepraszam, poszłoby <coughs> szybciej, no ale i tak, i tak się staram i mówię mniej. Kochani, no to co, no cudownego dziergania. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie do mnie. Pozdrawiam Was serdecznie, miłej pracy, do zobaczenia, do usłyszenia. Nie zapomnijcie polajkować mojego kanału, subskrybować go, odwiedzajcie mnie na Instagramie i Facebooku. Do zobaczenia, do usłyszenia.